Wyobraź sobie osobę, która zmaga się z bagażem emocjonalnym z przeszłości. Ania, zawsze bojąca się bliskości, nosi w sobie zranienia, które wpływają na każdą jej relację. Jej lęk przed odrzuceniem sprawia, że unika zaangażowań, a każda kłótnia z partnerem kończy się poczuciem pustki i frustracji. Zdesperowana, decyduje się na medytację, aby odkryć siebie na nowo i zrozumieć swoje emocje. Zaczyna codziennie praktykować, co przynosi jej chwilowy spokój i, co najważniejsze, większą świadomość emocji. Z czasem zauważa, że potrafi lepiej rozmawiać o swoich odczuciach, a także dostrzega swoje emocjonalne reakcje. Kiedy jej partner wyraża frustrację, Ania nie reaguje impulsywnie, lecz stosuje techniki oddechowe, które nauczyła się podczas medytacji. To kluczowy moment. Zamiast się wycofać, otwiera się na rozmowę, co prowadzi do głębszego zrozumienia i budowania zaufania. Medytacja stała się dla niej potężnym narzędziem do przebaczenia samej sobie i innym. Teraz, gdy myśli o przeszłości, widzi ją w innym świetle, co pozwala jej na uwolnienie się od dawnych ran. Medytacja może być kluczem do uwolnienia, a każdy z nas może podjąć tę podróż ku lepszemu życiu.